Ja i Kaziu byliśmy naprawdę zdziwieni tym wszystkim. Byliśmy tak daleko. Byliśmy w królestwie Harolda. W królestwie Harolda znaleźliśmy coś bardzo, ale to bardzo dziwnego. Co?
Steven Cross, świętej pamięci.
To on tutaj zginął, czy jakoś tak. Może przelatywał nad tym miastem.
Ej, pamiętasz, bo on wypadł!
No właśnie.
On wypadł! Że on poleciał i tutaj pewnie zginął.
O, Michał Skowronek, Małgorzata Gwizdała, Mariola Nowak. Mały cmentarzyk.
A to jest... Ej, co to jest ten szmaragd? No nie gadaj, że za jakąś szmaragdę.
No ja sam też nie wiem, ale się boję tu wchodzić. Co tu mamy?
Nie, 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 nie.
Ocalcie świat. Co to? No nie!
Dobra, biorę tylko te szmaragdy, dobra?
To ja ci oddam też szmaragdy. Masz te szmaragdy. Czekaj, masz te szmaragdy.
Są miliony.
A ja wezmę te ReTox i Kaziomi i ocalcie świat. Może pierw ocalcie świat, bo ja nie chcę od razu nowych wieści takich.
Dobra, dobra, dobra.
<clears throat> Dziękujemy za pomoc, ale nie uda nam się ich powstrzymać. Ocalcie świat, prosimy. Co?
Ale kogo?
Ale kogo? Może ten zakon? Jeżeli to czytacie, to Kaziomi...
Może Feniksa? Może inny.
Może tak. Kaziomi ReTox. Mianujemy was strażnikami pokoju zakonu i świata. Jesteśmy teraz strażnikami? <clears throat> Ale co? Jakaś góra tu jest nagle. Piramida? Co to jest w ogóle?
Pokoju, zakonu i świata.
Strażnikami pokoju i świata.
To na bank tego.
Zakonu Szmaragdu, zakonu Feniksa.
Szmaragdu. Chodź tutaj zobaczymy. Nie, ja bym wystawił, że szmaragdu.
Dobra, co my tu mamy? Prosto zamek, w lewo osada Harolda. To on miał też osadę?
O? Poczekaj, tylko jeszcze tutaj.
Może chcieli napisać coś innego. Nie wiem.
Sklep z magią.
Sklep z magią.
Sklep z magia. O, gdzie?
Dzień dobry. Halo.
Gdzie ten sklep był?
Ale...
Pewnie śpi. On pewnie śpi.
Halo. Chłopcy! Proszę pana, pan coś powiedział? Tak! Co znowu? My tutaj nowi jesteśmy. No ej, Kaziu. Nie niszcz szyb.
Co? Kotleta mam mu dać?
No proszę pana, my tu z magią, znaczy chcieliśmy poznać magiczne sztuczki. Idźcie stąd, zamykam ten sklep. Do widzenia.
No pan kotleta je teraz, no to ale dobra.
O, po co mu dawałeś tego kotleta?
Kotleta. Boże się. Patrz, patrz, widzisz jakie? Widzisz, widzisz? Patrz jakie, patrz.
No jest tak. Ej, ale on jest jakiś taki dziwny, podejrzany, nie? Jakiś taki stoi w miejscu, czy...
No. Co tam jest? I tam jest jakaś tabliczka, chodź tu szybko.
Okej, biegniemy szybko. Au!
Oj, sorry.
A, au!
No to nie ja.
Co?
To prosto osada Harolda.
To on miał osadę jakąś?
Kto w ciebie strzela, ja się pytam.
Ej, to jest... Co?
Bo to nie byłem ja.
Naprawdę?
To nie byłem ja.
Na pewno nie i ty byś mnie nie postrzelił strzałą.
No nie.
A, jeszcze w łeb dostałem. Ale nie boli aż tak. Ej, może to był ten pan!
No ale co ja ciebie nie...
Ej, może to był ten pan!
O kurde.
Dobra, chodź, idziemy do tego naszej tego pokoju.
Dobra, idź, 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 ja zaraz wrócę, dobra, ja muszę coś zobaczyć.
Dobra, to idź. Ja idę do domu. Spotkamy się tam, wiesz.
Okej.
A kurde, co? Co to jest w ogóle?
Ała!
O, idę. Idę do domu.
Auć!
Słyszę jakieś krzyki, ale to... Może jakieś miasto.
Ała, ała, ała.
Kaziu? Czekaj, może widzę. Zauważę. O! Kaziu idzie. Widzę go przez szparę.
Ała.
Ej, on też dostał. O nie! Kaziu! Kto tu w nas strzela? Kaziu? Tu jesteś.
Jest.
Co tu się stało?
Ała, zostałem.
Co? Też dostałeś?
Tak, od niego. On strzela jakąś, nie wiem, dziwną bronią.
Ej, kim on jest? Ej, trzeba go załatwić. Już mamy z takim do czynienia. Chodź, idziemy, położymy się, opatrzymy.
Ała.
Oj, sorry. Opatrzymy się i odpoczniemy. Ale co wy?
Ej, a chodź zobaczymy tutaj, nie wchodzić kara śmierci. Chodź tutaj zobaczymy, co?
Dobra. Ale nie, bo on może naprawdę nas karę śmierci dać.
Dobra, ale go tutaj na razie nie ma. Tak zamkniemy i nas się nie dowie.
No dobra. Tylko będzie musiał jeszcze raz napisać.
Wbijamy, wbijamy, tak.
Przysięga. Przeczytać?
Jo.
Dobra. Czy ty pomożesz mi zniszczyć cały świat z moim ojcem? Podpis Harold Maltot? Co? Co?
Dobra, odłóżmy to. Chodź, wyjdź, wychodź szybko.
A ty słyszałeś, co powiedziałem?
Tak.
Czekaj. Jak to było? Zakaz wstępu.
Tempu, kara śmierci.
Kara śmierci. Okej. No, jakby nigdy nic.
Nie.
Co ty robisz? Nie rób. No idziemy do domu, idziemy zasnąć. Nie, nie rób, nie wygłupiaj się.
Chciałem ten, ale dobra.
To jest normalny zamek, tylko...
Zasnę.
Ej, kto tu mógł strzelać? Ten gościu? Pewnie tak.
Ja mówię, że tak.
No, to jest bardzo, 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 no... możliwe.
A, to jest to będzie
Auć. Dobra, ja sobie schowam te książeczki.
To co, mam kasę.
Jedzonka. To co, Kaziu? Może jutro jeszcze poszukamy coś? Jeszcze zdejmę tę zbroję w ogóle. Tak się czuję. Dobra. To poszukamy może jutro coś jeszcze i to za ranka, bo już jest ciemno, więc wiesz.
Okej.
To dobranoc, Kaziu, nie?
Dobranoc.
Okej.